Adrian Nowak Żalno, zakupy za dwa tysiące złotych. No nieźle, kupił nawet zegar.
Byłem dzisiaj w Tucholi na zakupach.
O!
Żalnie.
W Tucholi był. Wow! Kurde, ile chlebów!
Zakupy za dwa tysiące złotych.
No to nieźle.
Zegar.
Kupił zegar? Serio? Ej, ja myślę, że on tam po prostu leży. On człowieku zegar kupił. Breadman.
Drugi zegar.
<laughs> Dwa zegary, człowieku. Ponieważ czas to pieniądz, widzowie. Tak jest.
Ciuchy za tysiąc złotych.
Co?
Pewnie więcej wyszło niż dwa tysiące.
O kur...
Duży zegar, mały zegar, ciuchy za tysiąc złotych. Karma dla psów, jedna.
Aha.
Jedna karma dla kotów, jedna karma dla gołębi, jedna karma dla kurów, jedna karma dla świnków.
No kurwo głupia.
Raz, dwa, trzy, cztery,
Dla świnków? Nieźle.
pięć karmów. Jeden worek.
Pięć karmów aż. Stary, to mógłbyś wykarmówić kurwa całą wiochę.
Dla ziemniaków, sześć worków razem.
O M G, stinky cheese, yikes.
Yy, owoce. Jeden chleb, dwa chleby, trzy chleby, cztery chleby, pięć chlebów,
Przysięgam, myślałem, że to jest cegłówka. Stary, czemu ten chleb leży na ziemi? Bez opakowania żadnego. On tak, on tak, on tak. Jeden chleb, dwa chleby, trzy chleby, cegłówka. Pięć chlebów, sześć chlebów.
pięć chlebów, sześć chlebów, siedem chlebów,
Świeży z pola? A, no tak, racja.
osiem chlebów, dziewięć chlebów, dziesięć chlebów, jedenaście chlebów, dwanaście chlebów, trzynaście chlebów, czternaście chlebów, piętnaście chlebów, szesnaście chlebów,
Kurwa, kolejny chleb na, na, na tym! Jesus, ale te chleby rosną w ziemi normalnie. Może on właśnie je zasadził pod domem, człowieku. I to jest tak, to jest tak, widzowie, że to jest taki rodzaj chleba, że on rośnie, jakby, wiecie, że ta reklamówka to jest, to jest to takie, mm, taki kokon, jak się wykluwa, już jest taki dojrzały, to wtedy pozbywa się tego i po prostu sobie rośnie chleb już do, do zbioru. A to jest jeszcze nie gotowe po prostu. Czaisz?
siedemnaście chlebów,
Może on stary myśli, że może je pomnożyć.
osiemnaście chlebów,
O kurde! Ski...
trzy kurczaki pieczone. Jeden kurczak po dwadzieścia siedem złotych.
<gasps> What?
Ka- karmy dla świnek morskich, siano dla królika, winogrona, owoce, kiełbasa, dwa chleby,
O, jeszcze dwa chleby dodatkowo! To nie policzył ich! To więcej!
dwie bułki tam mam, kiełbasę, dwa chleby,
Nie tak groźnie, spokojnie, kurde!
dwie bułki,
Dobra, już rozumiem!
dwa chleby, kiełbasa, napoje, na Pepsi,
I sznurek. Kiełbasa i sznurek.
yy, sneki,
Przepraszam, co? Przepraszam, możesz powtórzyć? Co?
sneki,
Sneki, kurwa? Snek wiejski, sneki wiejskie. Snek, snek, sneki wiejskie. Jak to skąd? Z Piątnicy.
nowy starter z plusa,
Kolejny starter z plusa?
do golenia włosów i brody, karmy dla świnek.
Wow, nawet ja nie mam takiej golarki.
Eee, będzie chyba wszystko.
Stary, wyobraź sobie, że on mieszkał w bloku, gdzie wiecie, jest dużo mieszkańców i stary, przychodzisz z pracy zmęczony, gość przed klatką rozkłada ci kurwa chleby na chodniku i liczy je i nagrywa to. I on, on gra w jengę, jenga chlebowa, człowieku.
Albo i więcej nawet.
No dobra, ale mógł zrobić chociaż, ale mógł chociaż zrobić yy, yy, ten outfit pokazać, fit check.
Dwa.
Dobra, czy a... Ej, Adrian Żalno usunął filmy! A nie, to jest nowe konto jakieś jego, tak? Jeszcze nowsze? Adrian Nowak Żalno, zakupy za dwieście złotych, co tak mało? Adrian, Adrian Nowak Żalno w ogóle robi tak, że wrzuca film i na przykład daje swoim fanom znać, że go dzisiaj w domu nie będzie. Dziś nie ma mnie w domu. Ej, to jakieś fake konto obejrzałem chyba, no, bez kitu. Ja to, ja to lubię oglądać tylko zakupy u, u Adriana. To jest dla mnie najlepszy content jego. Co można kupić za dwieście złotych w dzisiejszych czasach?
Zakupy za dwieście złotych. Napój.
Kurwa, dwieście czterdzieści p tylko?
Trzeci pomarańcz.
Trzeci pomarańcz! A, to tak się to czytało! Trzeci pomarańcz! Mój ulubiony napój? Trzeci pomarańcz.
Pepsi.
Uuu, no to, to już no.
Jedna.
Nie za sezonówka z ciebie? Nie no stary, ja oglądałem zawsze Adriana Nowaka Żalno, jego zakupy i w ogóle... Pamiętam, że kiedyś shot z oglądania Adriana Nowaka Żalno, wtedy takie co pierwszy raz to oglądałem, to jakiś ziomek wrzucił to na YouTube'a i to chyba miało siedemset koła wyświetleń, nie? Pojebane, kurwa.
Pepsi dwa. Ta ma zero.
Wow!
Eee, maksimum smaku zero cukru. Pepsi zwykła.
A to dziwnie, to jest akurat zła inwestycja, bo teraz y, cukier jest y, mega drogi, więc nie wiem czemu kupił bez cukru. Żenująca decyzja.
Trzecia Pepsi.
Damn.
Maksimum smaku zero cukru.
Ale maksimum smaku, maksimum.
Banany.
Ba mamy! Very nice. Zdrowo!
Mleka.
<gasps> Mu!
Jedno. Eee, jeden litr. Jedno mleko.
Mu. Jedno mleko.
Dwa mleka.
Okej.
Trzy paczki papierosów.
Trzy paczki papierosów? Jesus! Nie pal tyle!
Napój. Trójka.
Trójk...
Pomarańcz.
Trójka pomarańcz. Let's go!
Napój Pepsi.
Dobrze, spokojnie. Jezu, jak agresywnie.
Tygodnik Tucholski.
<laughs> Kurwa.
Życie na gorąco.
Dobra, nieważne, bo czasami w tych gazetach yy, jest tak, że otwierasz gazetę, a tam jakaś goła baba. Ale na szczęście nic tam nie było.
Marchew.
Marchew.
Dwa twarogi.
No, dobrze. Nie krzycz aż tak.
Cztery twarogi.
Kurwa.
Pięć twarogów. Sześć twarogów. Boczek wędzony.
Uuu, ej, to już na bogato, ale będzie do jajówy. Do jajów. Ale będzie, widzowie, do jajów.
I
Kto tam krzyczy w tle?
Widzowie.
I kiełbasa!
Tak krzyknął głośno, żeby zagłuszyć ten krzyk, widzowie! Jestem pewny. To tylko drzwi. To tylko drzwi. Miejmy nadzieję, że to tylko drzwi. Jezu! Widzowie, to jest naprawdę, ja myślę, że ta sytuacja tutaj z Adrianem Nowakiem Żalno jest to sprawa dla TikTokera. A jeśli chodzi o, jeśli chodzi o umieszczanie torebki, zgadzam się z tym, mógłby to zrobić na krzesło, zamiast się ciągle schylać i nie dba o siebie, y, o swoje plecy nie dba, tak? Więc no, jest trochę problem.